Dzień dobry, chciałbym przywitać Państwa na moim kanale Oszczędzaj Codziennie i zachęcić do subskrybowania, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi promocjami. Filmiki ze wszystkimi nowymi gazetkami z największych sieci sklepowych będą pojawiały się tutaj systematycznie. Dzisiaj mam dla Państwa dwie gazetki z Biedronki. Jedna obowiązująca od 4 do 20 stycznia zawiera artykuły gospodarstwa domowego oraz narzędzia. Druga to już oferta tylko na sobotę 2 stycznia, gdzie z kartą Moja Biedronka kupimy w bardzo niskich cenach takie produkty jak banany, mleko, sok jabłkowy czy pieluszki Dady. Resztę produktów proszę sprawdzić w gazetce, jednak wybór pozostawiam już Państwu według uznania. Zapraszam do subskrypcji kanału oraz polecania go znajomym, aby każdy był na bieżąco z najniższymi cenami i oszczędzał codziennie. Korzystając z okazji, chciałbym wszystkim moim widzom życzyć, niech ten nowy rok będzie bogaty w jak największe promocje na zakupach, sukcesów zawodowych oraz przepełniony pomyślnością oraz radością. Teraz już zostawiam Państwa z moją gazetką i do usłyszenia już niebawem w kolejnym filmiku.